Jutro o dwudziestej premiera Czarna Pantera. Film nagrodzony trzema Oscarami. Superbohater staje w obronie swojej ojczyzny i całego świata. W sobotę o dwudziestej piątej Kraina Lodu. Każdy z nas ma tę moc, by miłością przegnać mróz z serca kogoś nam bliskiego. W niedzielę o dwudziestej dwudziesta pierwsza Mazurska Noc Kabaretowa. Podobnie jak w kobiecej torebce. U nas znajdziecie wszystko, czego potrzeba. Do dobrej zabawy. W poniedziałek o dwudziestej dziesięć mega hit. Dzień Niepodległości. Odrodzenie. Widowiskowa kontynuacja legendarnej superprodukcji Rolanda Emmericha.
Na film zaprosił I N G Bank Śląski z usługą księgowości dla firm w aplikacji Moje I N G.
Na program zaprosił sponsor, producent leku Coldrex Junior C na objawy przeziębienia i grypy u dzieci.